Cześć, witam Was serdecznie. Dziś chciałbym pokazać Wam, cóż takiego nowego pojawi się w nadchodzącym Elementorze Pro w wersji 2.9.10. Taki będzie miał numerek, ten najbliższy Elementor Pro. Nowości, przede wszystkim Lottie Icons, czyli można by powiedzieć taka natywna obsługa animacji, o których zresztą mówiłem bodajże dwa filmy wstecz, więc jeżeli macie ochotę obejrzeć sobie materiał związany właśnie z tego typu animacjami, zapraszam do filmu wcześniejszego. Zresztą pewnie powyżej pojawi się link, będzie można kliknąć w opisie, być może też dam. Natomiast druga funkcjonalność, bo umówmy się, jeżeli chodzi o Lottie Icons, to taki troszeczkę gadżet, natomiast jeżeli mówimy o funkcjonalnościach, które rzeczywiście są takie bardzo praktyczne i mogą wnieść coś ciekawego do naszej strony, jeżeli chodzi o tą sferę funkcjonalną, no to mowa o formularzach i opcji pod tytułem Multi-Step, a więc będziemy mogli rozbić formularz, zwłaszcza jeżeli on będzie dosyć rozbudowany, na kilka etapów jego wypełniania. To będę za chwilę pokazywał i to pojawi się w nadchodzącym Elementorze Pro. Zapraszam na film. Te dwie nowe funkcjonalności, o których za chwileczkę będziemy sobie mówili, które Wam pokażę, no, myślę, że ucieszą bardzo tych wszystkich, którzy podobnie jak ja wyznają zasadę, że minimalizm jest naprawdę w cenie. I tu nie tylko jeżeli chodzi o WordPressa, w ogóle jakikolwiek inny system. Im mniej jest obudowany, im mniej ma rozszerzeń, im mniej ma modułów, tym lepiej. I to ze względu chociażby na wydajność, no to jest jakby kluczowy element, natomiast nie zapominajmy także o aspekcie związanym z bezpieczeństwem. Im mniej rozszerzeń, im mniej modułów, im mniej różnych dodatków, które instalujemy na naszej stronie, tym z punktu widzenia bezpieczeństwa naszej strony zdecydowanie lepiej. No więc jeżeli teraz pojawi się Elementor Pro w wersji 2.9.10 i korzystacie właśnie z tej wersji Elementora, bo podkreślam, to jest wersja płatna, to nie jest wersja bezpłatna, to nie jest wersja darmowa dostępna w repozytorium, to jest jakby jej przedłużenie, tak, o dodatkowe funkcjonalności, za które już niestety trzeba zapłacić, no to będziecie mogli zrezygnować z dodatków, części przynajmniej, tak? Jeżeli na przykład wdrożyliście animację Lottie, tak jak pokazywałem Wam to na tych dwóch filmach wstecz bodajże, no to możecie śmiało z takiego rozszerzenia, z takiego modułu, z takiej wtyczki zrezygnować. Możecie ją odinstalować, ponieważ zapewni Wam to już sam Elementor Pro. Podobnie jeżeli macie formularze bardziej rozbudowane, tak, gdzie chcieliście, znaczy waszym jakby chcieliście, żeby po prostu ten formularz był podzielony na kilka etapów, tak? Bo jest rozbudowany. No i Elementor Pro takiej możliwości Wam nie dawał, więc jeżeli chcieliście ją wdrożyć, taką możliwość, trzeba było posłużyć się zewnętrznymi wtyczkami, czyli coś nowego zainstalować, coś dorzucić, czy to do Elementora, czy dorzucić niezależnie od Elementora. No i właśnie, jeżeli to była jedyna Wasza motywacja, a mianowicie to podzielenie formularza na kilka etapów, no to będziecie też mogli śmiało z tego dodatku zrezygnować. Pokażę wszystko za chwileczkę. Dobrze, ale zanim chciałbym serdecznie zaprosić Was do subskrypcji, także kliknijcie poniżej w przycisk subskrybuję, nie zapominając o dzwoneczku, który powiadomi Was później o kolejnych filmach, jakie publikuję. Przechodzimy do naszej strony. Przykładowa strona, na której będziemy za chwileczkę się bawić. Dla tych wszystkich z Was, którzy nie wiedzą jeszcze, cóż to takiego są te animacje Lottie, odsyłam do filmu wcześniejszego. Tu tylko podpowiem, jest taki na przykład serwis Lottie Files, gdzie możemy pobrać taką animację. Pobieramy plik JSON-a, który później na naszej stronie jest renderowany do takiej właśnie postaci, takiej animacji. Niektóre naprawdę <laughs> bardzo fajne, niektóre bardzo fajne. Dobrze, ale nie będziemy teraz o tym mówili. To tak jak powiedziałem, było już wcześniej, więc możecie cofnąć się do poprzedniego filmu. Natomiast teraz przechodzimy już do konkretów. Dorzucimy sobie tu sekcję. Do tej sekcji wstawimy najpierw animację, a później nasz formularz. Więc klikamy na widgety i szukamy widgetu Lottie. Wpiszemy lot, mamy, przeciągamy, upuszczamy w miejscu, gdzie chcemy, żeby ta animacja się wyświetlała. No i mamy, na dzień dobry pojawia nam się animacja logotypu Elementora. No i teraz chcielibyśmy to oczywiście zmienić, więc możemy to zrobić we właściwościach tego widgetu. Źródło, plik multimedialny, czyli plik, który będzie pobierany bezpośrednio z biblioteki mediów naszej strony. Ewentualnie, gdybyśmy chcieli, możemy podać też zewnętrzny adres URL do takiej animacji. Zostawiamy plik multimedialny i wrzucimy coś naszego. Ja tu już pobrałem wcześniej dwa pliki JSON właśnie z tego serwisu Lottie Files, który przed chwileczką pokazywałem, więc już nie będziemy tego pobierali. Wybieram pierwszy plik, wstaw, pojawia się, mamy animację wstawioną. No, moglibyśmy ją troszeczkę zwiększyć, no bo nie jest, damy ile? 60%? Myślę, że będzie taka już dobrze widoczna, prawda? <laughs> Już jest dobrze widoczna. No więc mamy tą animację, wracamy do właściwości widgetu, plik załadowany, wyrównanie lewa, prawa, podpis, ewentualnie moglibyśmy podlinkować tę animację pod jakiś adres, na którym nam zależy. Dodatkowo poniżej, to co chyba jest tutaj kluczowe, to ustawienia, więc klikamy w tę zakładkę i mamy wyzwalacze, triggery, czyli viewport, dodatkowo mamy on-click, a więc animacja zacznie, tak, czyli ruszy, coś zacznie się dziać z tym naszym plikiem załadowanym w momencie, kiedy na przykład najedziemy, kiedy klikniemy, tak, kiedy klikniemy myszką na tej animacji, gdy najedziemy kursorem myszki na animację, kolejny element i w momencie, kiedy będziemy scrollowali. Zresztą zobaczmy nawet, jeżeli chodzi o ten scroll.
W tym momencie animacja jest statyczna. Tak? To nie jest animacja, można by powiedzieć. Jest statyczny pliczek graficzny, jakaś ilustracja. Ale jeżeli teraz delikatnie zacznę scrollować, ona nagle ożyje, coś się zaczyna dziać, więc gdy stronę scrolluję, ta animacja wtedy się ożywia. <laughs> Dobrze, więc tu możemy tymi wyzwalaczami sobie operować. Zostawimy viewport. Mam nadzieję, że wiecie, co to jest viewport. Jeżeli nie, no to serdecznie zapraszam na kursy Elementora Pro, na Poznaj WP, tam sobie już to bardziej szczegółowo omawiamy. Idziemy dalej, mamy zapętlenie, więc moglibyśmy aktywować tę opcję i wtedy, jak nie trudno się domyślić, będzie ona powtarzała się non-stop, tak? Czyli dojdzie do końca, znowu się odtworzy, znowu się odtworzy i tak dalej, i tak dalej. Poniżej możemy określić, ile chcemy tych zapętleń, czyli ile razy animacja ma się powtórzyć. Domyślnie nieskończoność, czyli gdybyśmy wprowadzili tu jakąś wartość, na przykład 3, no to 3 razy ona się nam odtworzy, 3 razy się powtórzy i na tym koniec. Dalej mamy jeszcze szybkość i dodatkowych kilka innych ustawień, natomiast to, co jest tutaj też fajne, mamy lazy load, a więc funkcję, która pozwoli, sprawi, że ta strona będzie po prostu nieco wydajniejsza. Ta grafika po prostu zacznie się ładować, czy ta animacja zacznie się ładować w momencie, kiedy pojawi się w widoku ekranu. Czyli no, jeżeli ktoś przegląda waszą stronę, scrolluje sobie i dopiero gdy pojawi się to miejsce, gdzie animacja ma się wyświetlać, wówczas wtedy ona zostanie dopiero załadowana. Więc mamy tu właśnie takie opcje, jeżeli chodzi o konfigurację tej animacji. Dodatkowo jest jeszcze, to już taka zabawa, gdybyśmy chcieli na przykład odtwarzać animację od tyłu, też możemy to zrobić i animacja będzie odtwarzana wstecz. <laughs> Także taki fajny gadżet. Zresztą myślę, że nawet tu widać. Popatrzmy chwileczkę na tą animację. Ona teraz właśnie idzie wstecz, zaraz się zakończy i pójdzie w drugą stronę. Tu widać po tych przewijanych ekranach. Teraz mamy właśnie z prawej do lewej, tak, a za chwilę pójdzie w drugą stronę. Idzie w drugą stronę, wraca nam. Także też możemy coś takiego wykorzystać. I tyle możemy powiedzieć. No wiadomo, że jeżeli chodzi o zakładkę ze stylami, moglibyśmy sobie jeszcze dostosować czy wielkość, tak jak zresztą zrobiliśmy na samym początku, nieco zwiększyliśmy tą animację. I dodatkowe inne opcje, na przykład filtry CSS, tak, gdybyśmy chcieli. No ale to myślę, że już doskonale znacie, jeżeli pracujecie z Elementorem Pro, to te opcje są Wam znajome. Te opcje są Wam znajome. Dobrze, zostawiamy więc animację, więcej już tego tematu nie omawiamy. Może podmienimy na nieco inną, która będzie pewnego rodzaju preludium do następnej części naszego dzisiejszego spotkania, a mianowicie Multi-Step Forms. Multi-Step Forms, więc upuścimy taki formularz.
Znajdziemy sobie widget z formularzem, upuszczamy poniżej. OK, jest formularz. Ja jeszcze może dodam troszeczkę marginesów. Damy sobie z prawej strony powiedzmy 150, z lewej damy 150, a u dołu damy setkę, żeby nam się nie przyklejało za bardzo do stopki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, jest OK, myślę, że będzie widoczne dobrze. Wracamy do ogólnych ustawień naszego formularza. Etykietki sobie wyłączymy też, żeby go nieco odchudzić. <laughs> Będziemy mieli ten obszar roboczy bardziej czytelny w tym momencie. No i dobrze, i co teraz moglibyśmy tu zrobić? Standardowy formularz, tak? Jeżeli pracujecie z Elementorem Pro i wykorzystujecie formularze, doskonale już to znacie. No i teraz w jaki sposób moglibyśmy podzielić ten formularz na przykład na dwa albo na trzy kroki? Otóż dodajemy kolejny element i z listy rozwijanej, gdzie mamy rodzaj pola, wybieramy po prostu krok, step, krok. I spójrzcie, u góry już nam się pojawiła jedynka i dwójka. Mam nadzieję, że to widać na filmie. Dwa kroki. I teraz właśnie możemy je dokonfigurować. U góry nam wskoczyło też dodatkowe pole, gdy dodaliśmy właśnie ten krok. Mamy pierwszy krok. W tym miejscu jest pierwszy krok, więc rozwiniemy i wpiszemy sobie w etykietce na przykład krok numer 1. Pojawia się już w tym miejscu, widzimy, natomiast w drugim wpiszemy krok numer 2. Krok numer 2. Ok, i mamy dwa kroki. <laughs> Tylko teraz pytanie, w jaki sposób moglibyśmy na przykład tę część formularza związaną z wiadomością przerzucić do drugiego kroku. No więc tu myślę, że się pewnie domyślacie, bo jeśli pracujecie z Elementorem i wykorzystujecie te formularze, to doskonale wiecie, jak z nimi pracować. Więc przeciągamy po prostu pole wiadomość poniżej do kroku numer 2 i automatycznie w tym miejscu to pole nam już zniknęło, nie jest widoczne, ono jest w tym drugim kroku. Więc gdybyśmy teraz zwinęli sobie pasek z widgetami i wypełnimy ten formularz, czyli będzie Krzysiek, jakiś e-mail, nie wiem, AAPL załóżmy, tak? Przechodzimy do kroku następnego, jest krok numer 2. Mamy naszą wiadomość, moglibyśmy się cofnąć do poprzedniego kroku albo po prostu formularz wysłać. No i tak możemy rozbudowywać ten formularz o kolejne kroki, więc gdybyśmy dodali następny element, załóżmy, że będzie znowu krok, tak, damy mu krok trzeci, krok numer 3 i dorzucimy do kroku numer 3 jakieś dodatkowe pole. Niech to będzie tekst, cokolwiek, <laughs> cokolwiek, ok, jest w trzecim kroku. I teraz spójrzcie, mamy trzy kroki ładnie widoczne w tym miejscu. No i teraz znowu moglibyśmy wypełnić Krzysiek, Będzie taki nasz e-mail. Następny krok, mamy wiadomość i idziemy do ostatniego kroku, gdzie mamy to pole, które dodawaliśmy jako ostatnie. I moglibyśmy dalej wysłać ten formularz. Więc w taki oto prosty sposób możemy stworzyć tego typu formularze, które będą podzielone na kilka, kilka etapów. Dodatkowo, co moglibyśmy tutaj zrobić jeszcze? Czy coś możemy zrobić? No, mamy ustawienia dotyczące kroków, więc jeżeli rozwiniemy sobie tę sekcję, moglibyśmy zmienić no, chociażby sposób, w jaki mamy zasygnalizowaną u góry tą etapowość, czyli te poszczególne kroki. Czy to ma być liczba i tekst, tak jak domyślnie, a może coś innego, może progress bar. Teraz go nie widzimy, musielibyśmy go delikatnie sobie ostylować. Zaraz Wam pokażę, w czym rzecz. Mamy progress bar, więc przechodzimy do styli, szukamy kroków, mamy kroki. No i teraz kolor. Kolor damy na przykład zielony, będzie 100% wypełnionego formularza. Natomiast kolor tła pewnie dalibyśmy szary. Tu tego nie widzimy w tym momencie, ale jak cofniemy się do poprzedniego kroku, to już to widać. Jesteśmy w 66% naszego formularza, czyli jesteśmy na tym etapie, już niedaleko zostało nam do jego zakończenia. Jeszcze tylko jeden krok. Poprzedni krok 33%, następny 66%, następny 100%. Więc w taki sposób to funkcjonuje. Wrócimy sobie jeszcze do treści, do ustawień naszego formularza. Progress bar, ewentualnie co moglibyśmy dać same numerki, mamy tylko numerki, mamy same ikonki, więc również tymi ikonkami możemy zarządzać oczywiście w ustawieniach pól formularza, więc jeżeli na przykład przejdziemy do kroku pierwszego, to w tym miejscu właśnie moglibyśmy zmienić ikonkę. Ona domyślnie wygląda tak, jak widzimy, ale tu można to zmienić. Wracamy znowu do ustawień. Co jeszcze takiego mamy? Ikonkę, ikonka tekst, numer tekst. No kwestia zabawy, także możecie wybrać sobie po prostu taką formę, jaka będzie Wam najbardziej odpowiadała. Dodatkowo jeszcze mamy kształt. W tym momencie jest to takie kółeczko, moglibyśmy zmienić na kwadrat, moglibyśmy też wprowadzić lekkie zaokrąglenia rogów w tym kwadracie, no ewentualnie w ogóle nie chcemy tutaj, żeby nie było żadnej ramki, tak? Po prostu same ikonki i teksty. W stylach, wiadomo, możemy sobie zmienić odstępy pomiędzy kolumnami, ale to <laughs> jeżeli chodzi o formularz, natomiast jeżeli chodzi o kroki, bo to nas w tym momencie interesuje najbardziej, to tu jest właśnie, możemy wprowadzić większe odstępy pomiędzy tymi etapami widocznymi u góry, a samym formularzem. Możemy zwiększyć rozmiar ikon lub je zmniejszyć, no i pobawić się pozostałymi opcjami, jakie tu mamy. Chociażby tą linią, która oddziela poszczególne kroki, też moglibyśmy zmienić na przykład jej szerokość, aczkolwiek tu z pewnością będziecie chcieli, żeby zawsze była taka subtelna i delikatna.
No to samo jeżeli chodzi o, możemy powiedzieć, szerokość tych linii, to także możemy wprowadzić pewne modyfikacje. Dobrze, i to tyle, jeżeli chodzi o te dwie nowe funkcjonalności w Elementorze 2.9.10. Myślę, że ciekawe, zwłaszcza jeżeli chodzi o formularze, bo to taka bardzo praktyczna funkcjonalność. Animacje, no cóż, nie każdy z pewnością będzie chciał wykorzystywać je na swojej stronie, no więc to już pozostawiam waszej gestii i ocenie. Troszeczkę gadżet, ale w niektórych sytuacjach myślę, że może się przydać. Dobrze, dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam.